Poznaj Landini pięć sto dwadzieścia Dynamic Stage pięć. Ciągnik, który łączy moc, precyzję i komfort w jednej maszynie. Silnik F T P F trzydzieści sześć o mocy stu czternastu koni mechanicznych i normie emisji spalin Stage pięć to serce tej maszyny. Wyposażony w zaawansowane technologie, zapewnia niezawodność i oszczędność paliwa. Kabina Landini pięć sto dwadzieścia Dynamic to miejsce, gdzie komfort spotyka się z funkcjonalnością. Regulowana kolumna kierownicza, pneumatyczny fotel operatora, szyberdach i klimatyzacja. Wszystko po to, by długie godziny pracy stały się przyjemnością. dziesięć świateł roboczych L E D i stylowy design w kolorze Blue Landini wyróżniają ten ciągnik zarówno na polu, jak i na drodze. Zaawansowane systemy, takie jak elektrohydrauliczne półbiegi High-Low, rewerser R P S i potrójna pompa hydrauliczna o wydajności do osiemdziesięciu dwóch litrów na minutę gwarantują precyzyjną obsługę i niezrównaną wydajność w każdej pracy. Wzmocniona tylna oś Heavy Duty, obciążniki przednie i solidna konstrukcja sprawiają, że Landini pięć sto dwadzieścia Dynamic radzi sobie w każdych warunkach. Landini pięć sto dwadzieścia Dynamic Stage pięć, stworzony dla profesjonalistów, gotowy na każde wyzwanie. Sprawdź go już dziś w Małolepszy Group.